Moi drodzy, dojechaliśmy do Karwi i właśnie się logujemy do naszej willi. Proszę bardzo, jak pięknie wygląda. A tutaj jest nasz apartament, spójrzcie. I powiem wam tak, tańszych na bookingu już nie było. Ale powiem wam tak, elegancko, schludnie, wszystko. Nie no, kurczę, widać, że to odnowione. Proszę państwa, sto siedemdziesiąt sześć złotych za nockę. O, nawet światło jest. Prysznic. No i co? I rano lecimy dalej. Czy w Karwi jest więcej pizzerii, czy smażalni?
No dawaj, da, dałeś mi zagwozdkę, no powinno być smażalni, ale jak jechałem, to też widziałem pizza, pizza.
Każda smażalnia ma napisane smażalnia pizza, smażalnia pizzeria. Dosłownie. Każda jedna, którą przejeżdżaliśmy, miała takie, nie wiem, z pięć czy sześć widziałem.
I co, robią jakieś pizze z rybą?
I w... <laughs> Nie, ale nie, dosłownie, każda jedna miała smażalnia pizzeria. No kurde, zaraz będziemy szli, to zobaczysz.
Idziemy.
O, jedziemy. Zobacz, <laughs> smażalnia pizzeria, zaczyna się.
S, S.
Smażalnia pizzeria to jest. To jest jeszcze kebab, fabryka i <laughs> smażalnia pizzeria. A tam jest kuźnia kebab. Y, o, co to, co to taki mój... Czemu on taki jest? Nie ma w ogóle tego.
Ostrości.
No nie ma ostrości. No nieważne tutaj, gdzie nie ma ostrości. To jest kuźnia kebab, podobno jakiś dobry wróblowi polecali znajomi. Ale chyba kebaba to nie będziemy jeść.
Zjedzmy coś normalnego dzisiaj, na początek.
Co? No. To jest smażalnia pizzeria. Smażona pizza. Mm. Wróbel, zobacz, na lewo smażalnia pizzeria. Widzimy już, że jest pizzeria. Czy będzie smażalnia?
No. Ja już widzę, ja już.
Jest? Czekaj. Dla pewności tutaj trzeba sprawdzić. Jest i smażalnia. Nie no, hit po prostu jest. Smażalnia, pizzeria. To jest wszędzie tutaj. Ktoś jeden założył i mu dobrze szło i wiesz, wszyscy się pod, pod to podłączyli. Następny pizzeria i smażalnia.
Ceny wszędzie takie same.
Tak?
Margherita trzydzieści jeden.
A może... O, następny, zobacz, zobacz. Pizzeria. Piętro. I co mamy? Smażalnię. Wylądowaliśmy w nowo otwartej miejscówce Obiady Domowe Jak u mamy, ale nie martwcie się, dostaniecie tutaj i rybę, i pizzę. Ludzie, patrzcie, to kosztowało trzydzieści sześć złotych. Bukiecik surówek schabowy. On jest mniejszy niż te dwie dłonie, które były na zdjęciu, ale on jest gruby, spójrzcie, to jest gruby. Nie, ty nie lubisz wróbel grubych, co?
No wolałbym cieńsze.
Ja lubię. Ja lubię grube. No i fryteczki. siedem na siedem. To jest siedem milimetrów na siedem, to są te takie makowe, nie? A tutaj fląderka, trzydzieści dziewięć złotych, słuchajcie.
Ej, to ma więcej niż dwieście gramów.
Tak, czterysta pięćdziesiąt było napisane.
A, czterysta pięćdziesiąt.
<laughs> Ale powiem wam tak. trzydzieści dziewięć, trzydzieści sześć, gdzie są te paragony grozy? Come on. Dobra, jedziemy. Tylko mi, ja nie lubię, jak leży tak na frytkach, wiesz, kotlecik.
Mhm. Bo miękną fryty.
No. Nie miękno fryty, ale ciężko się kroi. Nie no, taki bieluszki. Dobrze wygląda.
Powiem tak, spoko schabowy, ale co ja bym zrobił? Co ja bym zrobił?
Posolił, popieprzył.
Dosolił, dopieprzył. I dos- ale i dosolił, i dopieprzył.
To mamy tutaj.
Całkiem spoko jest ten schabowy. Poza tym, że ja bym go na przykład, bo ja lubię bardziej intensywne smaki, więc ja bym go tutaj jeszcze
W mleku wymoczył.
przygustował. Yy, oczywiście w mleku to jest podstawa. Mle-, w mleku i cebuli i pieprzu, ale nie, no całkiem spoko schabowy, no trzydzieści sześć złotych.
Mhm.
Ja nie mam się tu do czego przyczepić. Mm, ale panierka chrupie.
Mhm.
Moja babcia jak robi kotleta, to on ma taką jajeczną to panierkę, że ona jest taka miękka zawsze, ona jest tak zajebista, ale tutaj bardzo spoko, tylko no powiem tak, tylko bym dosolił i dopieprzył. Więc spróbujemy sobie fryteczki, no to już powiedziałem. I powiem tak, o dziwo frytek bym nie dosalał. Frytki są bardzo dobrze dosolone. W ogóle tutaj one nie nasiąkły tłuszczem. W ogóle. W ogóle nie czuć tutaj tłuszczu, nie?
Mhm.
Suróweczka pierwsza. O, tutaj to chyba dodane octu jest troszeczkę. To jest marchewka z kapustą białą. Właśnie taka octowa trochę. No. Nie wiem, dziwny dla mnie zabieg. Ja bym to inaczej trochę potraktował. Nie podoba mi się ten dodatek. Znaczy ogólnie marchewka z kapustą jak najbardziej, ale no bez tego octu. Nie wiem, to też chyba jest ocet dodany. To oni tak wszystko...
Może końcówkę sałatek na dzisiaj, wiesz, z dołu jakoś namoczone.
Może, może, może coś tam ściągnęło. Ale tą, tą sałatkę to strasznie lubię. To jest taka idealna do smażonej ryby. Hmm. Z kapusty kiszonej ta jest najlepsza zdecydowanie i powiem wam tak, jest mega pieprzna.
Bez octu?
I to nawet widać tutaj, spójrzcie. Bardzo dużo pieprzu. Naprawdę. To luks. No ale przechodzimy do flądry.
Dawaj do flądry. Nie no, ładnie wygląda. I tam było napisane czterysta gramów, tak?
czterysta pięćdziesiąt gramów.
Za trzydzieści dziewięć złotych? A inne ryby były po dwieście gramów.
No. Ale to masz tuszę, nie? Więc tutaj będziesz musiał się pobawić, pobawić trochę z ośmi, nie?
Okej. Ośćmi.
O, zobacz. To trzeba umieć jeść flądrę.
Mhm.
Ale ja akurat należę do osób, które nie potrafią. <laughs> Samo mięsko. Ja, ja ogólnie lubię skórkę, ale tutaj nic, co by mi jakoś zmieniło mój światopogląd na temat flądry, bo smakuje jak typowo wysmażona flądra. Czyli dobrze.
Mhm.
To jest taki, wiesz, bo tutaj to nie ma nic, z czymś byś mógł zaskoczyć, chyba że jakimś właśnie doprawieniem jakimś szczególnym. Mm, masełko ziołowe tutaj chyba jest dodane. Ale wiesz, co ja bym zrobił? To to tutaj. Sól. Więcej soli po prostu. Dobrze jest wysmażone. Ryba jest soczysta. Mimo że to jest ryba, która nie jest tak tłusta, flądra.
Mm. Mój ulubiony po prostu mm, składnik, znaczy składnik, część flądry, czyli skórka. Zobacz, oni tutaj ewidentnie w te nacięcia dawali jakieś masełko czosnkowe, czy coś takie ziołowe, coś takiego.
Mhm.
W każdym razie flądra bardzo dobra. A ty jadłeś flądrę kiedyś?
Tak.
Tak? Ja pamiętam, jak jeździło się za dzieciaka, najczęściej jeździliśmy do Krynicy Morskiej i właśnie pod namioty.
No oczywiście.
I tam wujek z tatą chodzili codziennie, albo tam co drugi dzień, do rybaków tam nad samym ranem, jak wracali i potem skrobali pół dnia te ryby i się jadło.
Do rybaków. Bo obawiałem się trochę, że, że jest taki gruby, ale skoro twierdzisz, że
Mięciutko przechodzi.
nie przeszkadza. Nie lubię żółć w schabowych. Mm, jest git, ale rzeczywiście, no, brakuje trochę doprawienia, nie? Bukiet surówek, jak bukiet surówek, nie ma się tam jakoś nad nim rozchwytywać. Rzeczywiście te najlepsze, ta zielona.
Ale czujesz tam ocet w tamtych?
Nie, jakoś nie wyczuwam mocno.
To ja nie wiem, może mi się smak po tym rowerze zmienił.
Dobra, czekaj, jeszcze sprawdzę twoją flądrę. Okej, okej, no czaję, o co ci chodziło, że też mogło być przysolone. No ale tak jak mówisz, dobra cena, dobra ilość.
Bardzo smaczne, no.
Nic tylko zamawiać.
I zapytaliśmy tutaj właśnie obsługi i faktycznie w tej flądrze jest masełko czosnkowe, nie? Ale ono jest jeszcze tam jakieś zioła, bo tam jest zielony kolor. To jest takie czosnkowo-ziołowe. trzydzieści sześć złotych. Bardzo dobry deal.
Mhm.
Bardzo dobry deal.
No i co, ta knajpa od dwóch tygodni istnieje?
Tak. Teraz na sezon się otworzyli.
Mhm.
Tak więc no, miejscówka niech się rozrasta, bo naprawdę to wiesz, a to ta cena może jeszcze się zmienić, bo to może być, wiesz, na starcie, na przeciągnięcie.
Na początek, tak, tak, tak.
Jestem ciekaw właśnie, dlatego tam dwa złote pizza tańsza i tak dalej, więc to jeszcze może się skorygować, ale naprawdę porcje są mega solidne i smaczne, no kurde. No, także w sumie tyle z tego miejsca. I co? Widzimy się jutro na szlaku. Lecimy do Ustki, sto dwadzieścia kilometrów, ale to jeszcze nie mówimy, bo możemy tam nie dojechać, więc wtedy wylądujemy gdzie indziej. Jak ktoś był w Karwi, zgaduję, że duże prawdopodobieństwo, że jadł smażalni w pizzerii.